Bonus stab. Niby taki normalny. Tak jest. 100% IV. Dobra, lecimy z jego power-upowaniem. Chciałbym go tak na 3000, może 200. Nie wiem w sumie, to się da łatwo wyliczyć, ale nie chciało mi się. Bardzo ładnie wchodzi. Po 60 CP to jest bardzo dużo. I czy będzie na 3000? Tak jest, idealnie. Oczywiście nie mam więcej candy, no bo trudno jest znaleźć candy do Groudona. Mam 3, to i tak się nie opyla. Dobra, no. Taki Groudon 100 IV. Myślę, że jest ok. Za chwilę będzie moim najlepszym Pokemonem. Dobrze, co mogę ewoluować? Co mogę ewoluować? To była trudna decyzja, ale stwierdziłem, że Shiny Oddish będzie najlepszy. Z najlepszym atakiem, więc lecimy. Ogólnie widziałem, jak Shiny Gloom wygląda. Shiny Bellossom nie wiem, a Shiny Vileplume wiem. Ponieważ widziałem serię Let's Go Pikachu u pewnego youtubera, Kushiego. I jak grał w Let's Go Pikachu, więc no taki nie za dobry. Ale długo się nim nie nacieszę, ponieważ leci Bellossom. Bellossom, bo Vileplume niby jest, mam go, dużo razy go złapałem, dużo razy go miałem. A Bellosoma w ogóle nie miałem, to jest wpis do Pokedexu, więc... Shiny, wpis... O Boże, jaka piękna! Albo jaki piękny, zobaczcie, to jest chłopak czy kobieta, ale wpis do Pokedexu. Bardzo ładnie. 2000, 1500. No, ja chciałem chociaż na Great League, no. Ale dobra. Szkoda, ale dobra już. Nie będę rozpaczać nad Pokemonami, przecież to tylko gra. Co jeszcze dzisiaj chciałem zrobić? Mam niby takiego Lucky Mewtwo, ale kolega mi ma dać Shiny, znaczy nie Shiny, tylko z Shadow Ballem, który sądzę, że jest na pewno lepszy niż ten. No i czekam na to. A wczoraj w ogóle złapałem Larvitara Shadow. Myślę, że jest ok. To chyba tak naprawdę wszystko. A! Zewoluuję Feebasa, bo już tyle na to czekałem. Tyle na to czekałem, że nie ma szans. Dobra. Znaczy przycinam to, bo myślę, parę rzeczy sobie przemyślę i takie rzeczy. Miałem takiego jeszcze. Z obydwoma przeszedłem 20 km. No ale jednak Shiny Milotic to Shiny Milotic.
Zmieniam mu nazwę na... Ogólnie polecam bardzo nazywanie sobie na ewolucję. Ja nazywam, że jak jest ważniejsza, to na ewolucję 2, a jak normalna, to 1. A jak w ogóle taka peacefullowa typu na masowe ewolucje, to po prostu nazywam na ewolucję i jest fajnie. No, ewolucja Feebasa. Za chwilę, nie wiem, kiedy będzie jakiś event na potrójnego expa, aczkolwiek nie wiem, czy Niantic to zrobi. Jaki piękny! Wow! A, i oczywiście też wpis. Nie wiem, czy kiedy to zrobi Niantic. CP słabe, no ale i tak nie miałem zamiaru go używać. Wow. On pewnie będzie na wymianę jakąś. Kolega chciał mi go dać za tyrka takiego z Bite Crunch. Się bardzo przydaje. No. Ostatnio się wymieniłem za Electivire'a, z który sądzę, że jest naprawdę fajny. Nie będę go power-upował, bo nie jest lucky. Odbiorę moją nagrodę. Trzy insensy, pokebole tak średnio, naprawdę tak <laughs> mocno średnio. Ok. Prawdopodobnie będą jakieś zdjęcia. Take a snapshot of Loudred. Dokładnie. 1 3 candy with your buddy. Z kim chodzę? Z Wailmerem. No to w sumie nie będzie takie ciężkie. Co ja teraz mogę zrobić? Take a snapshot of Loudred. Na pewno mam jakiegoś Loudreda. A! To w sumie mogę od razu go ewoluować. Albo nie, to już będzie na takie większe ewolucje, bo na razie nie chcę. Chyba już mogę. No, zrobione. Snorlax! Beznadziejny, ale na Great League to chyba idealny. Wiem, że dużo mówię o tej Great League, ale Great League jest chyba <laughs> najważniejszą ligą. Czekaj, tak się robiło. Teraz tak. Tak, dobrze. Tego grubaska w brzuszek jego. Ogólnie gram sobie w Pokémon Tower Defense. Jedynkę i dwójkę polecam, trójki już nie. Dwójka jest trochę fajniejsza jak... O Boże, Sen Headbutt. Chyba Lick Hyper Beam była najlepsza, więc obydwa ataki do zmiany to nie już. Nie będę marnował temek. 3 Greats in a row. No to muszę poczekać. 20 Silver Pineapple. To ja lubię. Tutaj złapałem po jednym. No, chyba tyle tak naprawdę. Machampy moje wszystkie są <laughs> fajne na pewno. Giveaway kiedyś będzie. Będzie na pewno wymienianie się z mojego konta drugiego.
Na Mewtwo prawdopodobnie jakiegoś. No bo jednak te candy zadowala. 95 candy do Mewtwo. A samych Mewtwo mam... Samych Mewtwo mam 9, 10. Raz, dwa, trzy, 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 tak. Plus Mew, ale Mew nie liczę, no bo tego się nie da dać. No na pewno jak znajdę jakiegoś widza, to mu dam jednego na giveawayu. No, chyba to naprawdę to wszystko. Żegnam Was, pozdrawiam, poketrener Sloniu. Bardzo mi będzie, jak zasubskrybujesz ten kanał. I możesz polajkować, jak Ci się podobał. Jak Ci się nie podobał, to unlike, no nie obrażę się, no bo jednak to Twój wybór. No, najważniejsze są dla mnie subskrypcje. To napiszcie w komentarzu, co byście chcieli na następny odcinek. Widzieliście Pokemony, które mogę ewoluować. To są Pokemony, które mogę ewoluować. Dobra. I jakbyście chcieli na przykład zobaczyć, ile CP musi mieć, czy jest dobry, takie rzeczy, to napiszcie w komentarzach, jakiego Pokemona ewoluować. No. Tak naprawdę napiszcie w komentarzach, zostawcie suba, lajka i widzimy się w następnym filmiku. Pozdrawiam, poketrener Sloniu.